Coś takiego widzimy pierwszy raz w historii. Flotylla 50 cywilnych statków z pomocą humanitarną zbliża się właśnie do strefy Gazy przy eskorcie statków wojennych z trzech krajów NATO. Podobno Izrael nie ma zamiaru ich wpuścić, a Trump i Netanyahu poczuli chyba oddech na karku. Nagle przedstawiono bowiem plan zakończenia wojny na Bliskim Wschodzie.
This can be done the easy way, or it can be done the hard way, but it will be done.
Można to zrobić w lekki sposób lub twardo. Ale zostanie to zrobione.
Czy wreszcie doczekamy się pokoju w strefie Gazy i na jakich warunkach miałoby to nastąpić? Na innym froncie USA w końcu dają zielone światło Ukrainie na ataki w głąb Rosji, a Putin i spółka reagują na to nad wyraz spokojnie. Zwłaszcza że rosyjska gospodarka powoli się sypie, a rząd sięga już do kieszeni obywateli, podwyższając podatki na rzecz finansowania wojny. Zatem czy machina wojenna Putina powoli się zacina? Ciekawi? Sprawdźmy to.
BizWeek. Cotygodniowy przegląd świata biznesu i finansów.
Cześć, tutaj Damian Olszewski i witam Was serdecznie w programie Praktycznie o Pieniądzach i informacyjnej serii BizWeek, gdzie otrzymujecie dawkę najważniejszych wieści ze świata biznesu, finansów i geopolityki. Stałych widzów proszę jak zwykle o kredyt zaufania w postaci łapki w górę, a obiecuję, że będzie to udana inwestycja. Czas to pieniądz, więc zaczynajmy. Wojenny kredyt Putina. Czy podwyżki podatków uratują tonącą Rosję? Chyba w końcu można to powiedzieć. Rosjanie mają finansowe kłopoty. Czy niekończące się pieniądze w rosyjskiej skarbonce w końcu zaczęły się wyczerpywać? Na to wygląda, bo Kreml nagle chce podwyższyć stawkę VAT z 20 na 22%. Tak wynika z planu budżetowego Rosji na przyszły rok. Póki co to jedynie plan przedstawiony przez Ministerstwo Finansów, ale powiedzmy sobie szczerze, z pustego i Putin nie naleje. Oczywiście oficjalna narracja Kremla jest taka, że wszystko jest w jak najlepszym porządku, ale jakby się temu bardziej przyjrzeć, to wcale nie jest tak kolorowo. Deficyt w Rosji ma wynieść w przyszłym roku zaledwie 1,6% PKB, co jest naprawdę dobrym wynikiem w porównaniu do na przykład naszego deficytu czy deficytu Francuzów. Przy okazji odcinek o francuskiej gospodarce jest już na kanale. Tak niski deficyt w Rosji wynika natomiast z tego, że u nas programy socjalne są rozdmuchane na ogromną skalę, a w Rosji raczej tego nie ma. Pamiętajmy, że to, co przedstawia Rosja, może mocno odbiegać od rzeczywistości, tym bardziej, że Rosstat w magiczny sposób przestał publikować dane gospodarcze. Bo pomyślcie sobie tak nawet na chłopski rozum, jeśli Rosja by się dalej bogaciła i rozwijała i ludzie byliby tam coraz bardziej zamożni, no to chyba raczej by się tym pochwaliła jak świadectwem z paskiem, a nie przestała publikować nagle dane. Wiemy za to na pewno, że jest to kraj podporządkowany całkowicie wojnie, która do tej pory w widoczny sposób napędza produkcję i zatrudnienie, co ma swoje odczuwalne konsekwencje ekonomiczne. Realne dochody obywateli teoretycznie rosną, ale to efekt wzrostu wynagrodzenia w sektorze zbrojeniowym. Podobnie zresztą jak w ostatnich latach, kosztem wsparcia regionów czy bezpieczeństwa wewnętrznego rosły także wydatki na tzw. cele obrony narodowej. Nie inaczej będzie też w nadchodzącym 2026 roku. Wydatki przeznaczone na wspomniane cele militarne osiągną niemal 13 bilionów rubli, co ma stanowić niemal 40% przewidzianego budżetu państwa. Co prawda PKB Rosji nadal rośnie, ale tu należy zwrócić uwagę na pewną rzecz. Mianowicie kraje toczące wojnę zawsze dużo wydają, co przekłada się na wzrost PKB. Zakodujmy to sobie, większe wydatki to często również wyższe PKB. Ten wzrost jednak nie przekłada się zwykle na poziom życia obywateli, za wyjątkiem osób pracujących w zbrojeniówce. Państwo wydaje pieniądze w dużych ilościach na rzeczy, które za chwilę ulegną zniszczeniu w trakcie działań wojennych. O tym zawsze warto pamiętać, kiedy rozważamy sytuację każdego kraju biorącego udział w wojnie. Swoją drogą, jeśli chcecie przeanalizować gospodarkę Rosji, to dajcie hashtag Rosja w komentarzu. Potraktujemy to jako zamówienie. Wracając, rosnące PKB kraju, który jest pogrążony w wojnie, raczej nie przekłada się na poziom życia ludzi i społeczeństwo na tym wcale nie korzysta. Bo jak się okazuje, ceny w Moskwie są porównywalne do tych w Nowym Jorku.
Читал в интернете новость, то, что цены на продукты в Москве стали выше, чем в Нью-Йорке. Я как раз нахожусь в США, зашел в Walmart, давайте проверим цены на основные продукты. Первым вижу мандарины. Цена в Ашане 249 рублей или 3 доллара. Проверяем цену в Америке, если перевести в килограммы, выходит 2,9 доллара. Дальше иду к авокадо, здесь нашел упаковки только по 4 штуки. В России цена за штуку выходит 1,2 доллара. В Walmart, если посчитать цену за штуку, то почти такая же цена.
Jednak obywatele w obecnej sytuacji schodzą na dalszy plan. Najważniejsze jest znaleźć środki na finansowanie machiny wojennej. Co zatem ma zapewnić brakujące środki w budżecie? Między innymi właśnie podniesienie podatków. Jednym z nich jest podniesienie stawki VAT z 20 do 22% od 1 stycznia przyszłego roku. Dodatkowo płatności z podatku VAT odczują również przedsiębiorcy. W przypadku małych firm ma być to obniżenie kwoty płatności VAT z 60 do 10 milionów rubli dochodu rocznie, co zwiększy niemal pięciokrotnie grupę VAT-owców z dotychczasowych 3,6% do aż 15%. Pamiętajmy, że kraj zarządzany przez Putina ma także coraz więcej osób w armii, malejące emerytury, inflację i podwyżki podatków. To wszystko nie brzmi jak zrównoważona stabilność, a raczej jak gigantyczne obciążenie dla całego narodu, a w szczególności dla przedsiębiorców. Wiecie, co potrafi zmęczyć jeszcze bardziej niż podatki? Papierologia, paragony, faktury, segregatory i kontakt z urzędem. No i ten cały stres, czy ja na pewno robię wszystko zgodnie z przepisami? Dlatego coraz więcej przedsiębiorców sięga po inFakt, czyli połączenie świetnej aplikacji do faktur, ZUS-u i kosztów z osobistym księgowym, który naprawdę ogarnia swoją robotę. Taki, co nie tylko księguje, ale i tłumaczy ludzkim językiem, co jest co. To nie tylko program do faktur. Obecnie to największe biuro rachunkowe w Polsce, gdzie pracuje ponad 800 księgowych, którzy aby tam trafić, muszą przejść przez gęste sito. inFakt to również odpowiedzialność. Nie musisz się zastanawiać, czy wszystko jest zgodne z przepisami. To narzędzie, które po prostu ułatwia założenie i prowadzenie firmy. Ale nie musicie wierzyć mi na słowo. Polecam przekonać się o tym na własnej skórze. Link do oferty czeka w opisie filmu, a wraz z nim 100 zł zniżki na pierwszą płatność. Sprawdźcie, ile czasu i nerwów możecie zaoszczędzić dzięki jednej aplikacji, bo z Infaktem łatwiej prowadzi się firmę. Donald Trump oficjalnie zezwala na ataki w głąb Rosji. Ukraina może w końcu atakować coraz głębsze tereny Rosji.
Chcę tylko doprecyzować, czy mówisz, że stanowisko prezydenta jest takie, iż Ukraina może przeprowadzać dalekosiężne ataki na Rosję, że zostało to autoryzowane przez prezydenta, bo tak to brzmi, czytając jego wypowiedzi.
Just want to clarify, are you saying, though, that it is the president's position that Ukraine can conduct long-range strikes into Russia, that that has been authorized by the president?
I think reading what he has said and reading what Vice President Vance has said, as well as Secretary Rubio, the answer is yes.
I czytając to, co powiedział wiceprezydent Vance, a także sekretarz Rubio. Odpowiedź brzmi tak, należy wykorzystać możliwość uderzenia w głąb.
Use the ability to hit deep.
Nie będzie już czegoś takiego jak bezpieczne schronienie.
There are no such thing as sanctuaries.
Muszę przyznać, że ten ruch to już naprawdę spora zmiana w podejściu USA do Rosji. Być może w końcu zrozumieli, że dyplomację w przypadku Rosjan można włożyć między bajki i trzeba twardo reagować. Cała ta lawina zmian i zaostrzenie podejścia Amerykanów nadeszło od szczytu ONZ, który omówiliśmy w poprzednim odcinku i który znajdziecie zresztą tutaj. Dodatkowo możliwe, że to wcale nie koniec dobrych wieści dla Ukrainy.
President Zelensky asked President Trump to get Tomahawk missiles, which give you a depth.
Prezydent Zełenski poprosił prezydenta Trumpa o zgodę na otrzymanie rakiet Tomahawk. To pociski głębokiego rażenia. To naprawdę dobre systemy.
They're really good systems. America makes the best systems in the world.
Ameryka produkuje najlepsze systemy na świecie. Czy przekazujemy mu Tomahawki?
Are we giving him the Tomahawks?
Ta decyzja jeszcze nie zapadła, ale on poprosił.
Well, that decision has not been made, but he's asked for it. I know that President Zelensky did, in fact, ask for it,
Wiem, że prezydent Zełenski rzeczywiście o nie poprosił, Co zostało potwierdzone przez wpis w mediach społecznościowych wiceprezydenta Vance'a. Ostateczna decyzja należy do prezydenta.
Co prawda w tej kwestii Trump jeszcze się waha. Może liczy na to, że sama możliwość ataku w głąb ich kraju zmiękczy nieco Rosjan, a może obawia się po prostu eskalacji tego konfliktu. Jak obstawiacie, czy finalnie zgodzi się na to, co zapowiedział, czy może blefuje? W kwestii podjęcia tej decyzji warto zwrócić uwagę na jedną rzecz. Mianowicie w mediach pojawiły się już informacje, że Pentagon rzekomo blokuje decyzję Trumpa w sprawie Ukrainy. Kongresmen Don Bacon oskarżył ministra obrony Pete'a Hegsetha o systematyczne blokowanie zgody prezydenta Donalda Trumpa na przeprowadzenie przez Ukrainę dalekosiężnych ataków na Rosję. Czy tak faktycznie jest? Tego niestety nie wiadomo, bo może być to równie dobrze wewnętrzna intryga Amerykanów. Z jakiegoś powodu Pentagon i Biały Dom nie rozwiewają tych wątpliwości. Stąd pojawia się teoria, że to może być gra polityczna, w której Trump niby daje zielone światło, ale zły Pentagon wszystko niestety blokuje. Ukraina nie ma wtedy do niego pretensji, a Rosja nie może zarzucić mu przekazania broni dalekiego zasięgu. Czyli dwie pieczenie na jednym ogniu. Ale podkreślam, że na razie to tylko teoria. Jak zatem na to wszystko reaguje Rosja? Kreml zareagował raczej spokojnie, podkreślając, że żadne pociski nie odwrócą sytuacji na froncie. Dmitrij Pieskow zapowiedział jedynie bardzo dokładną analizę tego, kto będzie odpowiadał za programowanie trajektorii i dostarczanie danych celowniczych. Żeby nie rzucać słów na wiatr, Rosja ponownie zaatakowała Kijów. I ruszyła także z jesiennym poborem, który ma zwerbować dodatkowo 135 tysięcy osób. Nie wygląda więc na to, aby Putin zamierzał się dogadać. Wręcz przeciwnie, wygląda na to, że Rosja ma zamiar dalej brnąć w ten konflikt. A to na pewno nie jest na rękę Amerykanom, których oczy skierowane są znów na Tajwan, gdzie głośno mówi się o potencjalnym ataku Chin. Być może właśnie z tego powodu niedawno było głośno o zebraniu setek amerykańskich dowódców wojskowych w jednym miejscu przez szefa Pentagonu. Jeśli to prawda, to USA muszą jak najszybciej uporać się z konfliktem na Ukrainie i na Bliskim Wschodzie, żeby móc skupić się na Tajwanie. Co do Bliskiego Wschodu, dostaliśmy już ciekawą zapowiedź od Trumpa.
Mamy realną szansę na wielkość na Bliskim Wschodzie. Wszyscy są gotowi na coś wyjątkowego. Pierwszy raz w historii. Doprowadzimy to do końca.
Pytanie tylko, czy może jeden problem jest już bliski rozwiązania. To, moi drodzy, okaże się już niebawem, bo świat niestety coraz mniej podziela entuzjazm Izraela związany ze zrównaniem strefy Gazy z ziemią A na ratunek przybywają flotylle wielu krajów, które połączył jeden konkretny cel – ratunek dla Palestyny. Flotylla humanitarna na ratunek Gazie, a Trump i Netanyahu przedstawiają plan pokojowy. W temacie strefy Gazy dzieje się właśnie coś niezwykłego. Prawdziwy pokaz odwagi i braku bierności wobec okrucieństwa. Blokowani do tej pory aktywiści postanowili zmienić swoje podejście i płynąć tam rojem 50 statków. Można powiedzieć, że ich bronią w tym przypadku jest chleb, mleko i lekarstwa, a mimo to cały świat zachodzi w głowę, jak to się zakończy. Swoją drogą, do czego to doszło, że statki z pomocą humanitarną stały się możliwym kolejnym punktem zapalnym? W tej chwili do granic Palestyny zbliża się flotylla z pomocą humanitarną, którą ochraniają okręty krajów NATO, a dokładniej Hiszpanii, Włoch i Turcji. Wszystko to w odpowiedzi na wielomiesięczną czystkę w strefie Gazy. Prawda jest taka, że państwo na I przeprowadza prawdziwą anihilację tego miejsca na oczach całego świata, a niektórzy nie mają zamiaru dalej się temu przyglądać. Blokowanie dostaw pomocy humanitarnej trwa tak naprawdę od ponad 15 lat, ale dopiero teraz zrobiło się o tym głośno i ilość przechwyceń się zwiększyła. Oficjalnie Jerozolima chce, żeby towary trafiały do izraelskich portów, aby ci mogli przeprowadzić należytą kontrolę i sprawdzić m.in., czy w dostawach nie ma irańskiej broni. Natomiast nieoficjalnie wiele teorii mówi już, że w ten sposób ogranicza się dostawy jedzenia i podstawowych produktów i przeprowadza tak naprawdę wojnę przez wyniszczenie i głód. W maju statek Conscience został zaatakowany dronami niedaleko Malty. W czerwcu przechwycono Madleen z Gretą Thunberg na pokładzie, a w lipcu statek Handala. Dlatego w tej chwili na tę misję zdecydowało się wyruszyć aż kilkadziesiąt statków naraz. Global Sumud Flotilla to największa cywilna flota w historii, która próbuje przełamać blokadę strefy Gazy. Problem w tym, że 24 września doszło już do kolejnego ataku na flotyllę u wybrzeży Krety.
Hey y'all, Greg here aboard the veteran boat attached to the Global Sumud Flotilla.
Hej wszystkim, Greg z tej strony.
Our boat was assailed by a quadcopter that dropped a hopper on deck.
Nadaję z pokładu statku weteranów przypisanego do globalnej flotylli South. Naszą łódź odwiedził quadcopter, zrzucił na pokład mały ładunek hukowy.
A couple boats experienced that as well.
Podobne incydenty miały miejsce na kilku innych jednostkach. Do tego nasz radiotelefon VHF został przejęty przez przeciwnika.
And also our VHF radio was hijacked by adversarial comms, and they started playing ABBA.
Włączyli nam Abbę. To wygląda na początek operacji psychologicznych, o których wcześniej wspominaliśmy.
So this is the initiation of the psychological operations that we had mentioned previously.
Zaczynają się u wybrzeży Krety.
They're Beginning off the coast of Crete.
Ten incydent przelał czarę goryczy, a w odpowiedzi Włosi i Hiszpanie podjęli decyzję o wysłaniu okrętów wojennych dla ochrony humanitarnej flotylli.
Spain and Italy have dispatched two naval vessels to provide assistance to the flotilla if necessary.
Hiszpania i Włochy wysłały dwa okręty wojenne, aby w razie potrzeby udzielić pomocy flotylli.
Tutaj oczywiście należy podkreślić, że ich misją nie jest atakowanie, tylko ratowanie śmiałków w razie potrzeby. Teraz do Włoch i Hiszpanii dołączyła także Turcja. Na początku Ankara wysłała 3 drony dalekiego zasięgu, które krążyły nad flotą. Teraz natomiast Erdoğan poszedł o krok dalej i wysłał własne statki do eskortowania aktywistów.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu gördüğünüz fırkateyni Türk ordusu gönderdi.
Pokój z wami, przyjaciele. Ta fregata, którą widzicie, została wysłana przez turecką armię.
Hem Kızılay görevini görüyor.
Spełnia swoją misję, a jednocześnie pełni funkcję fregaty.
Aynı zamanda fırkateyn görevinde.
Była tutaj jedna.
Bir tane burada vardı.
Tak, jedna tutaj. Teraz są dwie.
Evet, bir tane burada.
Robi się więc naprawdę ciekawie. Pamiętajmy, że Turcja nie jest krajem, który wygłasza ubolewanie czy żal, tylko w razie potrzeby reaguje natychmiast, adekwatnie do zagrożenia. Wystarczy przypomnieć, jak zestrzelili rosyjski samolot, który przebywał na ich niebie zaledwie kilkanaście sekund i od tamtej pory mają święty spokój. Misja humanitarna zbliża się właśnie do miejsc, gdzie poprzednie misje zostały przechwycone przez izraelską marynarkę. Krążą pogłoski, że mimo całego szumu i eskorty fregat NATO, Izrael nie zamierza ustąpić. Mówi się, że do akcji ma zostać wysłany elitarny oddział Shayetet 13, izraelski odpowiednik Navy Seals, którego zadaniem byłoby przejęcie flotylli. Izrael już nie raz pokazał, gdzie ma prawo międzynarodowe i opinie innych, ale tym razem sprawa jest trudniejsza. Aktywiści wygrali już bowiem politycznie, bo udało się nagłośnić akcję i przyciągnąć uwagę całego świata. Zatem każdy nieprzemyślany ruch Izraela będzie teraz pod jeszcze większą lupą. Jeśli użyją siły, może być to kropka nad i i w końcu świat będzie musiał zareagować. Obecnie ponad połowa wyborców w USA sprzeciwia się dalszej pomocy finansowej i wojskowej dla Izraela. Wynika to z najnowszego sondażu The New York Times i Uniwersytetu Siena. To radykalna zmiana od października 2023, kiedy o wiele większa liczba Amerykanów wyrażała sympatię wobec Izraela po atakach Hamasu. Obecnie 35% badanych deklaruje większą sympatię dla Palestyńczyków, a 34% dla Izraelczyków. Wcześniej dla Izraela większą sympatię wyrażało aż 47% ankietowanych, a dla Palestyńczyków było to jedyne 20%. Mówimy więc o bardzo dużych zmianach nastrojów. Tylko co czwarty Amerykanin jest zdania, że izraelskie wojsko podejmuje wystarczające działania, aby chronić cywilów. Aż 40% ankietowanych uważa, że ofiary w Gazie są wynikiem celowych działań, a tylko 16% ankietowanych uważa, że cywile są zabijani Intencjonalnie. Trump i Netanyahu widocznie wyczuli, co się święci, i nagle przedstawili 20-punktowy plan rozwiązania kryzysu w Gazie.
To jest wielki, naprawdę wielki dzień. Piękny dzień. Potencjalnie jeden z najwspanialszych dni w dziejach cywilizacji. I chcę podziękować Bibi za to, że naprawdę się zaangażował i wykonał swoje zadanie. Dobrze nam się współpracowało.
Co kluczowe w tej sytuacji, plan zakłada, że Izrael nie będzie mógł ani okupować, ani anektować Gazy. Konflikt miałby natomiast zakończyć się natychmiast. Wojska izraelskie mają się wycofać, a w zamian Hamas ma uwolnić zakładników w ciągu 72 godzin od podpisania porozumienia. Stany Zjednoczone razem z partnerami miałyby powołać tymczasowe międzynarodowe siły stabilizacyjne, które przejęłyby kontrolę nad bezpieczeństwem w strefie. W Gazie powstałaby specjalna strefa ekonomiczna z preferencyjnymi warunkami dla krajów biorących udział w projekcie. Przewidziano też amnestię dla członków Hamasu, którzy zgodzą się na rozbrojenie i pokojowe współistnienie. Punktów programu jest zresztą sporo i widzicie je teraz wszystkie na planszy. Zawsze możecie zastopować film, aby lepiej przyjrzeć się całości. Nad wszystkim mieliby czuwać regionalni partnerzy. Ten plan popiera już zarówno Egipt, Jordania, Katar, Zjednoczone Emiraty Arabskie, Arabia Saudyjska i Turcja. Taki obrót wydarzeń z pewnością jest nie lada zaskoczeniem i chyba presja dała się w końcu we znaki. Do tej pory Izrael chciał zniszczyć wszelkie militarne zdolności Hamasu i konsekwentnie blokował tzw. rozwiązanie dwupaństwowe. Netanyahu nie miał zamiaru dopuścić do dalszej koegzystencji. Natomiast przedstawiony plan zakłada rozbrojenie i amnestię w zamian za wycofanie wojsk. Zatem chyba jeszcze nigdy nie byliśmy tak blisko zakończenia konfliktu na Bliskim Wschodzie i mam nadzieję, że w końcu uda się to wypracować. Przy okazji Hamas właśnie znalazł się w potrzasku. Albo musi całkowicie skapitulować i rozejść się w pokoju, albo dalej brnąć w ten konflikt. Tylko wtedy to oni zostaną uznani za tych złych, co nie dbają o obywateli Palestyny i nie chcą pokoju, mimo że ten leży przecież na stole. Pamiętajmy jednak, że Bibi Netanyahu to twardy zawodnik i nawet jeden skromny punkt planu może całkowicie zaprzepaścić tę szansę i odwrócić retorykę z pokojowej na pełne wyniszczenie. Coś czuję, że wtedy to nie będzie zmiłuj.
This can be done the easy way, or it can be done the hard way, but it will be done.
Można to zrobić w łatwy sposób albo trudny sposób, ale zostanie to zrobione.
We prefer the easy way, but it has to be done.
Wolimy łatwy sposób, ale to musi być zrobione.
All these goals must be achieved because we didn't fight this horrible fight, sacrifice the finest of our young men to have Hamas stay in Gaza and threaten us again and again and again.
Wszystkie te cele muszą zostać osiągnięte, ponieważ nie toczyliśmy tej strasznej walki, nie poświęcaliśmy najlepszych z naszych młodych ludzi po to, by Hamas pozostał w Gazie i zagrażał nam raz po raz, wciąż na nowo.
Czy zbliżamy się do końca wojny w strefie Gazy, czy może to tylko gra na czas ze strony Izraela? Obstawiajcie w komentarzu, a my będziemy Was informować, jak to się dalej potoczy. Mówił Damian Olszewski. Warto subskrybować kanał na dole, aby wiedzieć, dokąd zmierzał pieniądz i zostawić łapkę w górę, jeśli odcinek Wam się podobał. Możecie także nadrobić poprzednie odcinki, chociażby o gospodarce Francji, na który długo czekaliście, a także ten o kryzysie w budowlance oraz polskiej kolei i konkurencji dla PKP. Wiernych widzów proszę jak zwykle o hashtag BizWeek w komentarzu, jeśli doceniacie naszą pracę, a my widzimy się już za moment. Cześć!